Dzień dobry, witajcie drodzy rodzice. Ja nazywam się Natalia Rączka, jestem doradcą noszenia. Na Facebooku znajdziecie mnie jako doradca tulenia. Zapraszam Was serdecznie na krótkie nagranie dotyczące tego, jak wyciągnąć dziecko z nosidełka ergonomicznego. Moim pomocnikiem dzisiaj jest lalka doradcza imieniem Leon. Nosidełkiem pokazowym jest nosidełko marki Little Frog model Prime. Słuchajcie, nosidełko ergonomiczne, panel, pas biodrowy zapinany na klamrę, tutaj jest klamra, pas biodrowy usztywniany. Słuchajcie, każde nosidełko powinno mieć, a jak nie ma, to zawsze można sobie to dorobić, jest chest belt, czyli ten dodatkowa klamra na plecach zabezpieczająca pasy naramienne przed zjeżdżaniem z naszych ramion. Słuchajcie, zacznijmy od tego, jak wyciągnąć bobasa. Przede wszystkim musimy sobie dziecko dobrze trzymać, ok? Jeżeli ja mam śpiące dziecko, tym bardziej muszę stabilizować to, żeby to dziecko w momencie, kiedy się będzie rozciągać albo poczuje, że napięcie panelu się zluźniło, żeby nam nie wyprostowało się w przeciwną stronę i po prostu nie wyleciało na podłogę. Więc zabezpieczam sobie mojego dzidziusia, trzymając go sobie tutaj za udo, łokieć jest wysoko, stabilizuję, nie dociskam, ok? Nie dociskajcie, bo jeżeli dociśniecie, to dziecko dostaje sygnał do tego, żeby prężyć się do tyłu, ok? I zaczynam ewakuację mojego dziecka od odpięcia właśnie chest beltu, czyli klamry na plecach, ok? Zsuwam sobie jedno ramię i teraz uwaga, tu mam wolną rękę i zamieniam ręce. Wkładam pod panel i chwytam za drugą nóżkę. Hop i cyk, hop i mam dzidziusia śpiącego. I teraz tak, jeżeli chcę odłożyć dziecko do spania, na przykład na brzuszku, to mnie wygodniej jest zamienić rękę. I teraz tak, w zależności od wieku tego mojego dziecka, jeżeli mam niemowlę, to ja po prostu wkładam sobie tutaj rękę pod paszkę i przetaczam dzidziusia na moje ramię. Tak? Na moje ramię utrzymuję podwinięcie miednicy i odkładam śpiące dziecko na brzuszek. Mogę też boczkiem odłożyć, boczkiem, czyli tak, żebyście to widzieli, odkładam bokiem na łóżeczko, hop i już. Okay? Czyli jestem w stanie tak wyciągnąć dziecko. Nie wyciągamy dziecka pod paszki, ok? To jest mało fajne, ok? Lepiej to zrobić, jeżeli mam dzidziusia tak, wziąć, przetoczyć go na swoje ramię, hop Hop. I tutaj tak. Hop. Mogę też tak dzidziusia chwycić. Leoncjo, trzymaj się tu, tak? Mogę sobie to dziecko nawet tak chwycić, ok? Starajcie się nie wyciągać pod paszki, bo nie jest to korzystne dla dzieciaków. Czyli mam sobie tutaj bobasa. Jeżeli dziecko jest aktywne, jeżeli mam dziecko siedzące, to jak najbardziej mogę to dziecko po prostu odłożyć gdzieś na matę czy na podłogę. Odkładam sobie, słuchajcie, trzymam sobie znowu tutaj dziecko za kość udową i znowu wchodzę sobie tutaj rączką, hop, i przetaczam dzidziusia za miednicę, ok? I mogę sobie go odłożyć teraz, tak? Czyli mam tutaj siedzące na moim biodrze dziecko, trzymam cały czas za kość udową, drugą ręką wchodzę w okolice pachy i barku, hop, i na wiszącą nóżkę odkładam, czy to stojące dziecko, czy siedzące dziecko, po prostu hop i sobie dzidziuś siedzi, dobra? Ok. Z częstych błędów, uwaga, teraz zapinam z powrotem nosidełko. Zapinam sobie, zapinam. Hop. Daj Leoncjo rączkę. Hop. Jednym z częstych błędów, tak, zapinam, ale jeszcze sobie poprawiam dzidziusia. Sprawdzam, czy jest dobrze ułożony i czy mnie jest wygodnie. Hop, dobra. Jednym z najczęstszych błędów rodziców, który spotykam w swojej pracy doradcy noszenia, jest to, że zaczynają ewakuację dziecka od pasa biodrowego. Nie, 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 kochani. Pas biodrowy na samym końcu. Najpierw zdejmujemy tutaj ramiona, wyciągamy, odkładamy dziecko, a nosidło zostaje na nas. Na samym, samym, samiutkim końcu, jak już dziecko sobie jest bezpieczne, zdejmujemy pas biodrowy i odkładamy nosidło. Dlaczego? Dlatego, że jak odepnę tutaj klamrę, to dziecko może mi po prostu dołem wypaść. Lepiej tego unikać, dobra? Więc najpierw ewakuujemy dziecko, później ewakuujemy z siebie na samym końcu nosidło. Fajnym zabezpieczeniem przed ewakuacją dziecka w nieprawidłowy sposób są klamry, które są trzypunktowe. I na przykład nosidełko Little Frog Prime właśnie ma trzypunktowe klamry, które, trzypunktowe pokażę Wam zaraz, jak zdejmę nosidło. Nie jestem w stanie, jeżeli jest to klamra dobrej jakości i prawidłowo zapięta, nie jestem w stanie odpiąć tej klamry używając jednej ręki. Muszę użyć dwóch rąk, żeby zdjąć nosidło. Co za tym idzie? Jest to sygnał dla rodzica, halo, halo, ja muszę jedną ręką trzymać dziecko, a jak ja mam sobie ten pas biodrowy odpiąć? No właśnie, jeżeli użyję dwóch rąk i odepnę nosidło, to nie zabezpieczam swojego dziecka, więc rodzic pamięta, ok, to najpierw ewakuujemy dziecko, potem ewakuujemy nosidełko, dobra? Czyli jeszcze raz. Otwieram chest belt, jedno ramię, wkładam rękę pod panel, przechwytuję drugie biodro, hop, odkładam sobie tego mojego dzidziusia, hop, odłożę sobie Leona tu, tak, i teraz dwoma rękami zdejmuję klamrę i już pokazuję Wam do kamery, co to znaczy klamra trzypunktowa. Czyli 1, 2, czyli palcami i trzeci punkt, o tu, trzeci punkt, czyli jedna ręka tu, już no, jest mi trudno tym palcem zrobić tak, czyli tu i hop, ewakuacja, czyli muszę użyć dwóch rąk. Są sprytni rodzice, którzy są w stanie to zrobić. Ja nie jestem w stanie jedną ręką otworzyć tej klamry, czyli tu i jeszcze tu napiąć, jest mi ciężko. Może ktoś ma silniejsze ręce, ja nie jestem w stanie. Czyli klamra trzypunktowa. Raz, dwa, trzy. Do tego, by zabezpieczyć bobasa. Oczywiście pamiętajcie o tym, że tutaj jest jeszcze gumeczka. Gumeczka, przez którą jeżeli przeplatam sobie moją klamrę i dojdzie do przypadkowego, jak tutaj muszę sobie wydłużyć, do przypadkowego otwarcia się samoistnego klamry w momencie, kiedy mam dziecko na sobie, hop, przepraszam, że tak wam bardzo klikam, hop, mam, otwiera mi się klamra, tak, otwiera mi się klamra, ale cały czas, tu, nie w tą stronę w ogóle zapięłam, słuchajcie, nie w tą stronę, nie, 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 w tamtą stronę to miało być, wiedziałam, że to miało być, o, dokładnie tak, widzicie? Hop, czyli pas idzie, wchodzi pod gumeczkę i dopiero tutaj klamra. To jest nowe nosidełko, przed chwilą je z pudełka otwaram, to może to wynik tego, że jeszcze nie ułożyłam <laughs> prawidłowo sobie klamer, tak? I teraz otwieram sobie nosidło przypadkiem, cyk, ale cały czas jestem zabezpieczona, bo ta gumeczka tutaj zabezpiecza mi pas biodrowy, czyli on cały czas jakby, no ledwo, ale trzyma, tak? Nie otworzy mi się całkowicie, nie otworzy mi się nosidło, nie otworzy się pas biodrowy, ok? Czyli ta gumeczka jest dodatkowym zabezpieczeniem do tego, żeby dziecko mi nie wypadło. Dobra, o, żeby Wam nie klikać, tak? Czyli jak zapinacie pas biodrowy, proszę pamiętajcie o tym, że ta gumeczka jest po to, żeby zabezpieczyć Was, dziecko, przed nagłą ewakuacją z nosidła nieplanowaną, ok? Czyli hop, jak zapinacie nosidełko, to bardzo Was proszę, hop, Tak? Nie górą nad gumeczką, czyli pod gumeczką, pod gumeczką i dopiero zapinamy nosidełko. O, jest. Super. Dobra, dziękuję ślicznie Wam za uwagę i życzę Wam pięknego dnia. Do zobaczenia!